Szyja to jest takie połączenie serce i rozum. Serce i rozum. I teraz tak, to jest połączenie między myślami a emocjami. Jeżeli tam jest zgrzyt, nie ma tej koherencji, piękne słowo koherencja, koherencja ser-, serca i, i rozumu, to będzie Ci boleć szyja. Za chwilę Ci opowiem mój przykład, jaki miałam paraliż dosłownie szyi. I dzisiaj sobie powiemy o tych odcinkach C jeden, C dwa, czyli takie najwyżej, tutaj dosłownie pod czaszką, ok? O tych odcinkach one są, em, związane z tym upokorzeniem, z tym, że w dzieciństwie byłaś porównywana, z tym, że w dzieciństwie byłaś, e, wyzywana od głupków, że ci się nie uda i tak dalej, i tak dalej. Trochę sobie tutaj wypisałam nowy poziom <laughs> robienia rolek na plaży. Taki akurat flow dostałam, więc, więc nagrywam. I teraz tak, e, to, e, to, że ty nie pozwalasz sobie w to, co twoje serce czuje, e, może ty już przeżyłaś, e, w, jesteś dorosłą osobą i nagle przychodzą jakieś fajne pomysły, jakieś, e, e, coś tam przepracowałaś w sobie, że odważasz się coś zrobić, ale ty się odważasz to zrobić, jednocześnie w, w, so-, w sobie jest ten konflikt z, z dzieciństwa, ty robisz to o, z odwagi, tak, z poziomu odwagi. Jest w-, ten konflikt z dzieciństwa i ktoś cię skrytykuje, ktoś ci napisze, ktoś cię wyśmieje i poruszy ci ten konflikt. I zobacz, ego jest pełne kontroli, lęku, to jest ta twoja głowa, to jest ta twoja głowa, lęk. Tam są te powinności, jaka ty powinnaś być, co ci wypada, co ci nie wypada, te wszystkie myśli, paradygmaty, iluzje. E, analizujesz, ego ci analizuje, czyli ta głowa, głowa, która nie zgadza się z twoim sercem. Ona się nie zgadza, bo ona ma te doświadczenia, dotychczasowe doświadczenia, całe twoje życie, całe twoje dzieciństwo, które ci twoją podświadomość, mm, zaprojektowało. E, a serce, które po prostu wie i ten konflikt po prostu wie, ono naprawdę jest tam ta energia, ta energia radości w twoim sercu, radości, no i dziecięcej radości, na, która często była właśnie taka zbijana, była zblokowana, mm, uważana za, e, e, niepotrzebną, e, czy tam za, za, żeby trzeba wstydź się za siebie, nie zachowuj się, tak i tak dalej, i tak dalej, nie? Czekajcie, zgubiłam się. Radość, której nie pozwalasz sobie o, rozproszyć się na całe swoje ciało, na całe swoje ciało. I dlatego często też po prostu boli serce, Co tu napisałam? Serce uwięzione fizycznie boli, aż sobie <laughs> zakreśliłam. Teraz sama siebie nie mogę odczytać. Dobra, serce uwięzione fizycznie boli. Aż fizycznie cię boli to wszystko. Ja to wszystko na swoim przykładzie niestety e, e, przeżyłam i ta właśnie w ogóle blokady serca taką konkretną, że nawet nie czułam fizycznie serca, to też Wam kiedyś opowiem, ale wracamy do tej szyi. Szyja, <clears throat> szyja boli, e, czyli co mówi Ci ciało, jeżeli Cię ta szyła, szyja boli? Nie mogę spojrzeć w stronę prawdy. I to też ma znaczenie na przykład e, często, e, że po której stronie Was boli, czy po prawej, czy po lewej. Nie mogę spojrzeć w stronę prawdy. To jest po prostu też Cię zatrzymuje, blokuje, masz blok. Nieraz jest tak, że, że wkręcamy sobie, a przewiało mnie coś tam. No, no nie bez powodu Cię przewiało. <laughs> Nie bez powodu Cię przewiało i akurat Ty doświadczasz tego. Nie mogę zrozumieć tego, co, e, co między e, tego, co widzę. <laughs> Nie mogę zrozumieć tego, co widzę. Nie wiem, czy mnie widać, ale nie mogę zrozumieć tego, co widzę, bo to za bardzo boli. To, co widzę, to, to, co, to, co wiem, to za bardzo mnie to boli. W-, widzę też, że w, mogłabym puścić i zrozumieć tych ludzi, tych moich oprawców, tych rodziców, tych nauczycieli, ale to mnie za bardzo boli, jak oni mogli mi to zrobić, tak? I to w-, wtedy po prostu się wszystko potęguje. Tak, to masz w tych, ten ból upokorzenia, utraty, utraty godności, to co Wam mówiłam. I teraz e, em, zobaczcie, że e, jak Was e, tak w te bóle Wam przychodzą, one przychodzą w konkretnych sytuacjach, w konkretnym czasie w Waszym życiu. To można złapać, dlaczego to jest, z jakiego powodu emocjonalnego. Mm, właśnie, co tam się u Ciebie zadziało, czy może ktoś Cię właśnie krytykował, czy może coś właśnie spróbowałaś połączyć z jakim tym takim odczuciem, że poczułaś się skurczona, upokorzona, nieważna, z czym to możesz połączyć? Może teraz właśnie w pracy czegoś takiego doznajesz i tak dalej, i tak dalej. I teraz tak. No i właśnie, no i pyk, jesteś dorosła, <laughs> przeżyłaś, <laughs> przeżyłaś swoje życie, masz jakieś autorefleksje em, em, i serce się wybija, serce się wybija, e, jakaś radość się pojawia, e, może jakieś cele w życiu, marzenia, nareszcie masz marzenia i jakąś odwagę, żeby spełniać te marzenia. I wtedy to się wszystko aktywuje, wtedy te bóle przychodzą, jeżeli ty, ty coś ci kliknęło, tak, albo po prostu normalnie z dorosłości, czyli w-, No, żyjesz na tym świecie trzydzieści, czterdzieści, może pięćdziesiąt lat i tyle już doświadczyłaś, że pewne rzeczy po prostu autorefleksja, odpuszczasz, odpuszczasz, nauczyłaś się, tu, tu zastawiasz granice, coś robisz dla siebie, odważyłaś się coś tam robić, tak, wzrastasz wibracyjnie, wzrastasz. Ty jesteś coraz też mądrzejszym człowiekiem, po prostu dorosłość, tak? E, ale co? Tam siedzi to, siedzi to z dzieciństwa, to poczucie tej gorszości, tego czegoś tam, tak przez całe życie, co cię blokowało. I teraz, jeżeli tam właśnie trochę przerobiłaś, kliknęło, idziesz do tego świata, idziesz po te marzenia, to pojawi się jakiś trigger i ktoś cię tam, nie wiem, na internecie skomentuje i buch, wychodzi ból. Ktoś, ktoś ci na żywo powie, że i tak ci się nie uda, bo jesteś za stara, bo jesteś za gruba, jesteś za brzydka, jesteś za jakaś, nie jakaś. No i wszystko ci się będzie zgadzać z tym, co w dzieciństwie doznawałaś, tak? Powtórka z rozrywki i twoje ciało ci pokaże właśnie tym bólem, że nie pozwalasz sobie na tą radość serca, żeby po prostu e, e, poszła na całe ciało i żeby tym żyć, bo gdybyś sobie pozwoliła, twoje życie by płynęło i tam by było, bo w życiu chodzi tylko i wyłącznie o radość, nawet nie o miłość. Radość jest jeszcze wyżej wibracyjnie od miłości. Radość, jak masz radość z siebie, radość z tego, co robisz, ze swojej pracy, z, ze swojej pasji, ze swoich zainteresowań, to jeżeli to jest większe od jakichś tam lęków, na tym się koncentrujesz, babam, masz cel w życiu, masz, jesteś, to jest takie spełnienie i tą radością żyjesz i twoje życie po prostu jest radością i nie ma innej opcji. Ale <laughs> właśnie jak zawracasz, czekaj, wrócę sobie do notatek, schematy, schematy z dzieciństwa, jak są tak mocne, że ty zamiast płynąć z życiem w radości, w radości tworzenia właśnie, tworzenia też swojego życia, tak? To nie musi być praca. E, Podam Ci przykład też, że zobacz, że często tak osoby, które zaczynają uprawiać jakiś sport, albo schudną, albo zaczną, wyćwiczą sobie ciało, są tak szczęśliwe tym, robią sobie z tego po prostu, to jest ich radość, widzą tam efekty i tak dalej i są skoncentrowane tylko na tym i zaczynają płynąć, albo biznes z tego zrobią po prostu. Nie, mu, nie musisz na, zarabiać na tym, ale po prostu to daje ci taką radość, że ty jesteś w życiu szczęśliwa, bo to jest mocniejsze od innych jakichś tam, nie wiem, problemów życiowych, bo to nie chodzi o to, że nagle nie będzie problemów życiowych. One będą, ale ty już masz taką radość w sobie, że ty po prostu pójdziesz do, bo jako dorosły człowiek staniesz do tego, żeby iść i rozwiązać te problemy, a nie tam, nie wiem, w, y, siedzieć i płakać nad tym, albo w, żyć w tym, że nie ma wyjścia. Okej, dobra, tak. <laughs> Dobra. I teraz tak, wracając, tworzenia, zaczynamy mm, y, używać pod y, Cudzych oczekiwań. Poczekajcie, bo nie mogę się rozczytać, co ja tu napisałam. Zaczynamy co? A tak po prostu uginać się, w, w, jak nas boli ta szyja właśnie, jak mamy te oznaki i połączy, połączysz sobie, że to rzeczywiście coś w twoim życiu tak właśnie pyknęło, poddałaś się tej ocenie i tak dalej, ale przede wszystkim właśnie dzisiaj mówimy o tych górnych, nie? Jak, jak ja miałam konflikt ten swój, ja miałam po całości całą szyję konflikt, miałam paraliż szyi w ogóle, żeby wstać z łóżka, to musiałam sobie trzymać głowę i podnosić ją, ale miałam takie dosłownie uczucie, słuchajcie, tak jakby jak siedziałam, szyja, że mi spadnie głowa, tak pyk, i że po prostu, że ona mi spadnie, miałam wrażenie, że spadnie normalnie na podłogę. <laughs> Dosłownie nie czułam tutaj połączenia takiego y, szyi z głową, to było tak mocne. Dobra, ale wracając, wracając do tego, y, to y, znowu ktoś cię wyśmiał. Albo powiedział, że ty nie dasz rady, albo że się nie nadajesz i ty nie umiesz tego odpuścić. Ty po prostu z głowy nie umiesz tego odpuścić. Wszystko nie wraca. Um, dobra, to już powiedziałam, to powiedziałam, to powiedziałam. Eee, konflikt się aktywuje i ciało ci to po prostu pokazuje tym bólem szyi. I samo, jak masz taką wiedzę, samo uświadomienie sobie tego bardzo często po prostu ci puszcza ten ból. Eee, mm, I to jest też taka informacja, ten ból szyi, taka informacja, halo, halo, nie kochasz siebie, nie kochasz siebie, nie wyrażasz siebie, nie pozwalasz sobie oczywiście z tego, z tych programów z dzieciństwa, gdzie tam się nauczyłaś, nie, że mm, ci dorośli ci mówili, że jesteś gorsza, taka, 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 nie? E, tego, co, nie umiesz tego zrozumieć i odpuścić, tych ich słów, tych emocji, które wtedy powstały, może doświadczeń, może byłaś bita, może miałaś kary też za to. Do tego, do tego wszystkiego jest połączone. I ty teraz nie umiesz im po prostu odpuścić, nawet jak wiesz, że jesteś dorosłym człowiekiem. Twoja głowa, w twojej, w twojej głowie po prostu nie mieści się to, jak można tak było komu powiedzieć, jak można było tak dziecko traktować i tak dalej. Nie? Ty teraz tak, to jest taki ostatni taki, już jesteś jedną nogą w innym świecie i ty jesteś innym człowiekiem, już tam nie powieliłaś tego, nie? Ty się tak nie zachowujesz, ty byś tak swoim dzieciom nie zrobiła, ale tak nie umiesz tego zrozumieć, że tobie tak zrobiono i tak bardzo wierzysz w to, że to tym wierzysz w to, że to jest prawda o tobie. Mm, e, dobra. E, I tak, nie umiesz tego zrozumieć, odpuścić. Dlatego właśnie na sesjach e, dzieją się takie cuda. Ludzie przychodzą na przykład i że ta szyja ich boli dwa lata i po, po sesji przestaje boleć. Albo też na sesji też Wam opowiem o, wczoraj miałam fajną sesję, dlatego piszę ten, w, ten, ten post. I wczoraj na sesji dziewczyna właśnie ma mocne takie um, um, konflikt między y, głową a sercem. I trzy razy podczas sesji wchodziła w sytuacje właśnie z dzieciństwa związane z tatą przede wszystkim, z tatą i wychodziło jej ten ból szy, szyi i po, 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 lewej, po lewej też, też stronie. I za każdym razem jak odczytywałyśmy, co to za wydarzenie, co tam się stało, co, co ona doznała, co, co powiedzieli, jak ją potraktowali i tak dalej. Za każdym razem jak to w, w sobie rozpuściła, ból mijał. Ból mijał. Znowu wchodziłyśmy w następne jakieś tam konflikty, znowu wychodził ten ból i zobaczcie, że ból mówi wam o aktywnym konflikcie w tobie. To jest aktywne też. To jest aktywne. Ty w jakiś sposób, czy świadomie, czy nieświadomie, w jakiś sposób tego doznajesz i w jakiś sposób sobie z tym poradzisz. Jak to trwa latami, to znaczy, że sobie nie radzisz z tym. Nie radzisz sobie. Ok? I szukaj sposobów, żeby sobie poradzić. Bo to odpuszczenie jest, jest bardzo potrzebne dla twojego ciała, i dla twojego serca, i dla twojego umysłu.